Dzień dobry, witam serdecznie. To jest odcinek świąteczny, <laughs> dlatego mam czapkę Mikołaja.
Tak.
Jestem u Jędrka pod Krakowem i pokażę wam, jakie on ma cudowności. No bo naprawdę jest tutaj co oglądać. Oj, tu jest, tego nie nagrywamy.
Nie.
Jak bardzo chciałem zobaczyć tego Laurela.
No i jest, proszę.
Przyjechał z Kijowa.
Tak.
Nie, Jezu, ile ty masz tego KE? Jaki gość! <laughs>
To nie wszystkie, ale nie ma ich tu.
To nie wszystkie. No tak, no bo są jeszcze dwa panel wagony, nie?
W sensie jedno kombi, jeden panel wagon i jeszcze muszę jedno odebrać, które od 2 lat czeka na odbiór prawie, że.
Czyli jest 6?
No coś koło tego.
O kurde, no dobra, no to się nadaje na kanał o starych Toyotach.
Tak, o złomiarach.
Przy okazji na kanał o starych Nissanach.
To jest trochę jeszcze nieporządek po trasie, ale no tak to wygląda.
Auto, które chyba było taryfą, co? W Ukrainie, a może nawet...
Tak, podobno przez chwilę w Odessie jeździło jako taksówka, co śmieszne.
Jakie ma sterowanie zajebiste.
I tu ma chyba, o ten...
Na koguta wyjście.
Tak. Jest kilka patentów.
C33, jeden z, nie wiem, ze trzech w Polsce?
Chyba 2 albo 3. W sensie tych trzeci.
Wiem, że jeden latał w driftach, jeden jest w Gdańsku.
Tak, i to jest chyba właśnie ten sam, o którym mówimy.
A, no dobra, no czyli to by było, że dwa. Jakie on ma, kurde, detale zajebiste.
Lexus.
No i ten ma przecież znaczek z przodu, nie? Patrz.
Tak, bo tu jest jeszcze ciekawy patent właśnie też ukraiński. To służy do otwierania wlewu paliwa. Trzeba to włożyć do zapalniczki, kliknąć ten guzik i otworzy się wlew paliwa.
Ale jest, kurde, zajebisty, jest luksusowy. On ma ten plusz na desce rozdzielczej normalnie. Zajebiste to jest.
No.
Kurde. No i oczywiście bezramkowe szyby. Czadowe. I to jest wóz jeżdżący, nie?
Tak.
Wy nie jechaliście przez Ukrainę.
No, do granicy aż.
A potem cię zatrzymali na granicy.
No, niestety nie udało się tak, jak chciałem, ale finalnie się udało i tak.
A weź go pokaż pod machą też, Jędrek.
Więc...
No bo jak chcesz się przejechać, to trzeba zrobić tak, jak ja zrobiłem. Czyli trzeba mieć upoważnienie notarialne.
Tak. Tak, tylko że to jest jeszcze w inny sposób sprowadzone, bo to ma czerwone tak.
Znaczy mówmy tylko to, co możemy powiedzieć, <laughs> bo mi się potem tego nie chce ciąć nigdy. <laughs>
Nie, to jest w 100% wyrejestrowany samochód na Ukrainie.
O, a tu jest jak w patrolu.
Dlatego on ma...
Nie wiem, czy to będzie widać na tym słabym tym.
Tak. Mogę przyświecić trochę telefonem co najwyżej.
RD28. Poświeć trochę telefonem.
O, tyle mogę.
Jo.
No.
No w końcu auto było taryfą.
Tak.
Niesamowite jest to, że oni do tych swoich Fordorsów ładowali diesla, nie?
No tak, ale jeździ tego. Na przykład jest taki ziomek gdzieś w Nowej Zelandii widziałem. Ma i diesla, i benzynę i za dieslem ciągnie przyczepkę z benzyniakiem.
No i to nie głupie jest tak naprawdę też przy tych cenach, jakie teraz są.
No. A to jest, to ma czerwone tablice, bo to jest wyrejestrowane normalnie.
Wywozowe tak zwane, nie? Ukraińskie.
Tak, to jest full export normalnie.
To tylko ja zrobiłem, nie full export.
No nie, no tak też się da. No, są patenty, no.
<laughs> Jakie KE piękne.
No to jest tak naprawdę pierwsze, które kupiłem.
A poczekaj, a tamta to nie jest ta, co stała w Warszawie?
No to jest od Kacpra.
No właśnie, no to przecież to u Dawida stało.
No.
Oj, to jest gruby projekt.
No tak, ale...
<laughs> To dla lamp chyba kupiłeś i szyb.
Nie no, to jest całe kompletne auto, nie? Wiadomo, że jest przegnite konkretnie.
No tam... Ono chyba nigdy nie miało podłużnic, nie?
No, pewnie nie, no takie jest.
O Jezu. No dobra, no ale z dwudrzwiówka, nie?
Jest dwudrzwiówka, czarna tablica.
A to co to jest z projektu 8.6? Że ma coś z 8.6 w środku?
Tak, to zostało kupione razem z tamtym, ale tak, to jest zamknięte.
A, bo tu jeszcze jest. <laughs> O kurde.
To jest całe kompletne, tu jest szyba do panel vana, bo panel van tak długo stał w krzakach u starszego pana, że zgubił szybę.
O.
I więc się akurat
Bo to jest ten panel van z Wrocławia, tak?
Tak, tak.
Tego, co wyciągałeś.
20 lat stał w krzakach u gościa, bo coś mu stukało w głowicy, zdjął głowicę i go tak zostawił.
No to klasyk, nie?
Tak. Tak.
Stare Toyoty zawsze takie.
Tak. I ostatnio do niego pojechałem parę dni temu, jak przejeżdżałem przez Wrocław, powiedział, że no znalazłem tutaj części, będzie super. No i wychodzi z klatki schodowej i ma taki kubeczek po jogurcie, a tam 4 świece.
<laughs>
Mówi, no nie miałem czasu reszty znaleźć i kiedyś znajdę i się umówimy. No.
No raz się kupuje panel vana, raz się dostaje cztery świece. No.
Tak, no i jedziesz do Wrocławia, żeby 4 świece zobaczyć. No, tak to wygląda.
<laughs> To piękne. Dobra, to jeszcze co tu dalej masz? Tamten samochód pamiętam.
Tak.
Miałem swój czynny udział w tym, żeby on przemieścił się z Bielska-Białej pod Kraków.
Tak, no stan jest tragiczny.
Tragiczny, opłakany bym powiedział.
Tak.
Bez żadnej nadziei na sukces.
No, zobaczymy, no.
Ale miał ładne czarne rejestracje, których chwilowo nie ma.
No, zostały zdjęte, żeby się nie zgubiły. No.
I pięknie porasta mchem. Nie, ja myślę, że nawet ja bym zostawił ten śnieg, bo to wiesz, to...
Tak, i śniegiem. No tyle chciałem. No, w sensie nie zaszkodzi mu. O, taki jest.
Tak, on... Ja już go kiedyś pokazywałem.
Tak.
On jaki jest.
Nie zmieniło się nic, oprócz tego, że zostały z niego wyjęte rzeczy.
Właśnie pytanie, czy on może bardziej zgnić jeszcze. <laughs> Już chyba nie.
No, nie wiem, skosiłem pod nim trawę, zanim go tu postawiłem. <laughs> Zobaczymy, na ile wyrośnie. O.
Ale poczekaj, jak to jest tak naprawdę jakby to rosło od spodu i rosło sobie w środku, to byś mógł nie tylko trawę tam uprawiać.
No, może jakieś zwierzęta hodowlane przy okazji.
Albo właśnie trawę byś mógł, jakby było ciepło. Rasam.
Tak. Tu jest jakiś Rasmin, a tam jest jakiś inny pan Arab.
Dobra, idziemy zobaczyć innego pana Araba, bo inny pan Arab przyjechał do nas ze Szwecji. I to kiedyś Perks go oglądał, wysyłał mi foty.
Tak.
I chyba nawet odpalił wtedy ten samochód.
On
A teraz on przyjechał na kołach.
Tak. W sensie jest zdrutowana pompka paliwa, która tak nie do końca...
Tak, i pięknie zablurowaliśmy rejestrację.
Tak. <laughs>
<laughs> Słodką naszą tajemnicą pozostanie dlaczego.
Tak, zrobimy, zapalimy światło. Oczywiście wszystko jest...
Czyli to jest też Nissan Laurel Altima, zwany na innych rynkach Cefiro A31.
Tak. Cefiro. Ale WIN jest ten sam, czyli A31.
A tu też ma jakieś Al-Haramani i coś tam United, co?
Tak.
Czyli to jest jakieś Zjednoczone Emiraty, tudzież jakiś inny Kuwejt.
Tak. No i tutaj tak naprawdę jest stan idealny, bym powiedział.
No, tu jest Szwecja.
Oprócz podłokietnika pękniętego to.
Kurde, fajne to jest.
I kolejne patenciarstwo, już nie ukraińskie. To jest, tak, to jest pompa paliwa.
Tylko szwedzkie tym razem. <laughs> Ale w sumie na podobnym patencie, nie?
No tak. No.
Do gniazda 12V.
Tak. No i tu jest inny silnik, bo tu jest RB.
2.4 RB?
Tak, tak.
RB 2.4?
No na jednym wałku, ale blok jest ten sam.
Co to jest za silnik?
I to jest w bardzo dużym uproszczeniu. Dół ten sam co w turbo RB-kach.
Aha.
Teraz się otworzyła, a jak nie, to trzeba ją kliknąć.
Chyba się nie otworzyła.
Zobacz.
Nie.
To jakbyś ją tak trochę przycisnął.
To trzymam
Mhm.
i nagrywam.
O. Proszę.
A wygląda bardzo podobnie do mojego RB20 świętej pamięci E.
No, bo to jest chyba właśnie to, tam będzie oznaczenie silnika.
Tylko ja miałem wtrysk oczywiście, nie?
Aha, dobra, to jest CA20 oznaczenie.
CA20, a z tyłu jest 2.4.
No.
<laughs> To wszystko ma sens.
Tak, no.
To Nissan naprawdę dawał radę.
Mhm. I to normalnie działa, tylko no...
No ale tu jest 6 garców, nie? Dobrze widzę, 6.
Tak, tak. No bo tak po bardzo krótkim researchu wychodzi na to właśnie, że dół to jest jak turbo, zakładasz czapkę od turbo i powinno jako tako działać.
To nie jest.
W bardzo dużym skrócie oczywiście. No.
No jak to Nissan z Turbo, nie? Ile Nissan z Turbo potrafi działać, to właśnie działa jako tako <laughs> po japońsku.
No. No, także to też chyba stało z 10 lat tam u nich.
No też ma tutaj takie piękne naloty, jak lubimy, ale tutaj jest lepiej dużo, nie?
Porosło mchem trochę. Tak.
Niż można by przypuszczać.
Elegancki samochodzik dojechał normalnie w miarę.
Nie no, fajnie jest, fajne. I co z tego będzie? Bo to nie jest twoje, nie?
Nie, to jest mojego kolegi.
To będzie latało?
Myślę, że tak. Plan jest taki, żeby dwa były białe.
Aha.
Ale zobaczymy, jak to będzie. Może jakaś buda z Turcji przyjedzie.
Zajebiste ma tutaj. No Turcja jest poza Unią Europejską, nie? To jest ten minus.
No, ale robiłem już wstępny research, poznałem parę osób. <laughs> Nie tylko Ukraińców, teraz już też Turków.
<laughs>
I myślę, że coś da się z tego wyczarować.
No dobra, to jeszcze teraz ten samochód, który mi się chyba najbardziej podoba ze wszystkich.
No. Tak.
Chociaż nie, no w sumie C33 też jest zajebiste. Kolejny KE70.
To jest, o, tak. Najlepsze ze wszystkich.
Najlepszy ze wszystkich.
Tak, proszę bardzo.
Zajebisty.
Od pani córki pierwszego właściciela, kupiony w Peweksie w Krakowie, notabene.
Ale piękny wóz.
No.
To jest znikać, no, ale wątpię, żeby odpaliło.
Kurde, genialne. Ale jest zajebista. Nie no, takie KE zawsze w serduszku. Obok już jakieś 4AG leży.
Tak, ale chyba nie do tego.
Nie do tego.
No, myślę, że do innego wsadzimy, jak czas pozwoli.
Takie zdrowe dosyć jest, nie?
Tak, no ono już było malowane na pewno, no bo tu ma tą rynienkę zamalowaną, kogoś poniosło trochę z farbą i na przykład ma kierownicę przekręconą do góry nogami.
Chociaż chyba ktoś tu już łapał. Mhm. Mhm. A, rzeczywiście. <laughs>
Pan nawet nie wiedział o tym, w sensie mąż właścicielki nie zwrócił na to uwagi.
No działa, to działa, to po co się przejmować tym?
Tak. Pompa paliwa nie działała też, ale auto było na gazie, więc pan nawet nie pamiętał, kiedy się zepsuło.
Dojeżdżało. O, Evian, PZU.
No. Tak.
A już nie jest na czarnych, nie?
Nie, bo oni się wyprowadzili gdzieś z Krakowa i przerejestrowali to, jak się wyprowadzili, więc i tak kupiłem to na białych, więc dla purystów straty żadnej.
Co za wariactwo po prostu.
No.
Jak można mieć tyle gruzu?
No, cóż, zdarza się.
Zdarzy się.
No, także tak to wygląda.
No więc taki szybki odcinek przedświąteczny.
Tak.
<laughs> Pozdrawiamy. To ja nie wiem, pewnie to w pierwszy dzień świąt będę puszczał, więc wesołych świąt wszystkim.
Tak. No.
Zajebista miejscówka.
Proszę. Tutaj jest jeszcze kolejny pierdolnik. Jest jedna z busów i 250 Elite.
Yamaha. Beluga. To są rzeczy, na których się totalnie, absolutnie nie znam, więc równie dobrze możesz mi teraz <laughs> mówić cokolwiek po prostu.
No, elegancki skuter do poruszania się po mieście.
Tak. I kawałki GS-a, tak? To są?
Tak, no GS
A rzeczywiście jest nawet maska z GS-a.
to jest zapasowy mój GS.
Zapasowy GS.
<laughs> Drugi stoi gdzieś sobie tam w garażu podziemnym.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje w ogóle?
Te z Niemiec przywiozłem. Znalazłem jakiegoś dziadka, który sprzedawał. To jest do KS skrzynia, do 3A silnika.
Aha.
Czwórka, piątka, jeszcze czwórka gdzieś jest. I on miał Starleta, tego KP60, czy tam 61, nieważne, ale kombi.
Mhm. Były, no. Są dość rzadkie już.
Tak, były, powiedział, że to jest druga albo trzecia sztuka w Niemczech, ten jego.
O proszę.
No, także
Ja ich trochę tam widziałem na greckich portalach, no ale to portugalskich, tego typu klimaty.
tak, ale to tak. No tam jest tego dużo w Portugalii i Hiszpanii, ale w Niemczech on to chyba nawet ze Szwajcarii sprowadził do Niemiec.
O proszę, ze Szwajcarii, to ciekawe, że w Szwajcarii to było.
Tak.
A w sumie tam były tak dziwne wersje, tak dziwne samochody, nie?
No i miał jeszcze, no zwykłego hatchbacka też miał i Mercedesa B3.
No to są fury, którym wystarczy wrzucić 4AG i tam się zaczynają dziać cuda, nie?
<laughs> Tak, no to już jest...
Jest taka na sprzedaż nawet w Grecji, bo tylko gość nie odpisał, jak do niego napisałem, z gratami z S2000, nie? Chyba ci wysyłałem.
Aha, no to...
To by było cool. To musi być taka rzeźnia po prostu jeszcze, jak tam jest kop od VTK w tym samochodzie, krótki rozstaw.
Tak. To musi być... No ja się czaję, bardzo bym chciał Honda Beat, to jest skuter, 50 z VTEC-iem.
No.
Znaczy oni to tam nazwali Witakt, ale jest taki.
<laughs> Ja tu przyjechałem pożyczonym SUV-em i to już nie ma VTK.
Da się.
Dobra.
No.